Rosyjski prezydent Władimir Putin stwierdził, że myśliwiec piątej generacji Su-57 jest najlepszym wojskowym samolotem na świecie ze względu na wszystkie jego cechy operacyjne i uzbrojenie. Żaden inny samolot nie lata tak dobrze, podkreślił rosyjski przywódca. Su-57 ma być dla Rosjan przeciwwagą dla F-35. Od początku projektowano go nie tylko do pełnienia roli ciężkiego myśliwca obrony powietrznej, ale i maszyny wielozadaniowej. Same założenia czasowe realizacji programu zaplanowano zbyt optymistycznie, a opóźnienia pogłębiły kolejne problemy techniczne napotkane na drodze projektowania i badań. Trzeba podkreślić, że Rosjanie mieli dotychczas niewielkie doświadczenia w opracowywaniu maszyny klasy stealth. Według Rosjan Su-57 jest wielozadaniowym myśliwcem piątej generacji zaprojektowanym do niszczenia wszystkich rodzajów celów powietrznych, a także do walki z celami naziemnymi i morskimi. Maszyna pierwszy raz wzbiła się w powietrze 29 stycznia 2010 roku. W 2017 maszyna otrzymała oficjalne oznaczenie wojskowe Su-57. Wywodzi się z długiej linii ciężkich myśliwców zapoczątkowanej dobrze znanym Su-27 poprzez eksperymentalne maszyny takie jak Su-37 i Su-47 Bierkut ze skrzydłami o ujemnym skosie. Trzy ostatnie prototypy różnią się od poprzedników wzmocnioną wewnętrzną strukturą, wymianą części pokryć na wykonane z kompozytów, wydłużoną tylną część kadłuba ze zmienionym kształtem jej dolnej części. Dodatkowo zmodyfikowano niektóre pokrywy i końcówki skrzydeł. Dziewiąty prototyp ma zainstalowane wszystkie sensory i wyposażenie przewidziane dla maszyn seryjnych. W jego skład wchodzi głównie radioelektroniczny system kontroli broni SZ-121 i optoelektroniczny system obserwacji 101KS Atol. Są połączone i sterowane przez tzw. centralny system obliczeniowy. W przypadku danych taktyczno-technicznych źródła podają różnie. Ogólnie Su-57 ma mieć rozpiętość nieco ponad 14 metrów, długość nieco ponad 20 metrów i wysokość nieco ponad 4,5 metra. Masa własna maszyny ma wynosić 18 ton, startowa normalna 25, a maksymalna 35 ton. Prędkość maksymalna jest szacowana na Mach 2, naddźwiękowa przelotowa Mach 1,3, a zasięg maksymalny ma wynieść 3,5 tysiąca kilometrów przy prędkości naddźwiękowej do 1500 km Samolot zbudowany został z zachowaniem właściwości stealth. Część ekspertów uważa, że Rosjanie wyraźnie wzorowali się w zakresie struktury i rozwiązań płatowca na amerykańskim F-22A Raptor. Oczywiście sami Rosjanie podkreślają wysokie charakterystyki samolotu w zakresie obniżonej wykrywalności przez systemy radiolokacyjne. W rzeczywistości na temat materiałów użytych do budowy samolotu i zastosowanej technologii obniżającej skuteczną powierzchnię odbicia wiemy jednak niewiele. Nieoficjalnie mówi się, że jest ona dużo mniej efektywna niż podobne rozwiązania zastosowane w samolotach amerykańskich. Su-57 napędzają zmodyfikowane jednostki AL-31F napędzające stare Su-27. Mają one osiągnąć ciąg 19 ton, mieć dłuższe okresy międzyremontowe oraz niższe zużycie paliwa. Pierwotne plany mówiły o wyprodukowaniu do 2025 roku 150 silników Izdilie 117 i 340 Izdilie 30. Jak na razie pozostały tylko planami, bo nowe silniki są jedną z głównych przyczyn znacznego opóźnienia programu. Szacuje się, że tak naprawdę mogą być gotowe dopiero za 10 lat. Manewrowość samolotu polepsza zastosowanie kierowania wektorem ciągu, czyli zdolność do różnicowego kierowania strumienia powietrza i gazów wylotowych wyrzucanych z dwóch zamontowanych silników. Maszyna może dzięki temu utrzymać się w sterowanym locie przy stałym kącie natarcia rzędu 60 stopni, a nawet przejściowo do 1800. Dla Su-57 przygotowano szeroki wachlarz uzbrojenia. Stałe uzbrojenie to 30 mm działko zamontowane w kadłubie. Z pocisków powietrze-powietrze można wymienić R-27EP, R-74M2 czy R-77-1, który ma zmodernizowaną aktywną głowicę samonaprowadzania z mocniejszym przekaźnikiem oraz poprawioną aerodynamikę. Zasięg maksymalny ponad 110 km. Jeszcze inna wersja R-77M1 charakteryzować się będzie zwiększonym zasięgiem do 160 km dzięki zastosowaniu nowoczesnego silnika. Ostatnie informacje mówią, że zastosowane rakiety powietrze-powietrze będą wkrótce miały zasięg ponad 200 km. Ma pociski typu powietrze-ziemia, Grom 1, czyli rakieta, i Grom 2, czyli bomba szybująca. Grom 1 ma masę startową 520 kg z głowicą bojową ważącą 250 kg, a Grom 2 przynosi już głowicę bojową o masie 380 kg. Rakieta jest naprowadzana inercjalnie, z korekcją przez odbiornik systemu nawigacji satelitarnej i w wersji kierowanej może mieć zasięg ponad 70 km. Inna rakieta to taktyczny pocisk samosterujący CH-59 MK2, uznawana przez Rosjan za odpowiednik pocisku Storm Shadow. Ma ona kadłub skrzyniowy o przekroju kwadratowym, a same rozmiary, czyli 420 cm długości, 40 cm szerokości i wysokości, dokładnie pasują do komór SU-57. Na grzbiecie tego pocisku zainstalowano rozkładane skrzydło o rozpiętości nieco mniej niż 2,5 metra, a usterzenie składa się z czterech odchylanych stateczników. Na system naprowadzania składa się nawigacja bezwładnościowa, odbiornik satelitarny GPS, a w końcowej fazie lotu optoelektroniczny układ korelacyjny, porównujący teren z mapą zapisaną w pamięci rakiety. Dokładność trafienia tej rakiety wynosi tak do 5 metrów i zasięg ma 300 km. Natomiast najnowszy przeciwradiolokacyjny pocisk sterowany ma zamontowane dwa czujniki termowizyjne. Pocisk ma zasięg 245 km, kiedy jest odpalony z wysokości 20 tysięcy metrów. Osiąga prędkość 4200 km na godzinę i przynosi głowicę bojową o masie 149 kg. Na razie zastosowany system radioelektroniczny SZ-121 składa się z radiolokatora N036 Biełka i systemu walki elektronicznej L402 Gimałaj. Radar z pięcioma antenami typu AESA rozmieszczono w sposób dający całkowity kąt obserwacji w przedniej półsferze 2700. Największa antena przednia, owal o długości około 90 cm i szerokości 70, składa się z ponad 1500 modułów nadawczo-odbiorczych. Może być odchylana o około 150 stopni do góry. Dwie mniejsze boczne NO36B składające się z 358 modułów o podobny kąt ku dołowi. Natomiast dwie NO36L zamontowano w noskach skrzydeł z przeznaczeniem do prowadzenia identyfikacji swój obcy i wykrywania celów powietrznych. Trzy przednie anteny z zakresu X, a dwie pozostałe z zakresu L. Zakres L pozwala na prowadzenie walki z samolotami stealth. Zakres X ma ograniczenia w wykrywaniu samolotów stealth, ale po wstępnym namierzeniu przez anteny zakresu L można już dokładnie za jego pomocą naprowadzać uzbrojenie. Dodatkowo w podwieszanym zasobniku ma być przenoszony radar zakresu milimetrowego. Su-57 może śledzić do 60 statków powietrznych w maksymalnych odległościach do 400 km. Oczywiście na takich odległościach mogą to być wyłącznie bardzo duże maszyny i naprowadzać uzbrojenie na 16 z nich. System rozpoznania i walki elektronicznej L402 wyposażono we własne anteny, ale gdy pracuje w zakresach częstotliwości radiolokatora, wykorzystuje anteny NO36. Natomiast system optoelektroniczny 101KS Wozduch zapewnia pełną kontrolę przestrzeni wokół samolotu w zakresie optycznym oraz obronę przed atakami rakietowymi. W jego skład wchodzi przedni celownik na podczerwień 101KSW, zabudowany przed kabiną pilota. Cztery ultrafioletowe czujniki ostrzegające o ataku rakietowym, dwa pierwsze są zamontowane po bokach, z tyłu kabiny pilota, natomiast dwa pozostałe na grzbiecie i pod przodem kadłuba oraz dwie stacje prawdopodobnie służące do zakłóceń pocisków naprowadzanych na podczerwień. Dodatkowo w jego skład wchodzi niewielki termowizor posadka, którego zadaniem jest wsparcie lotu na małej wysokości oraz fazy lądowania maszyny. Pierwotnie nowe myśliwce miały wejść do służby już w 2016 roku. Pierwsza ich partia miała zostać skonfigurowana tak, jak obecnie testowana najnowsza maszyna, jednak kolejne miały być poddawane dalszym modyfikacjom. Do zakończenia fazy badawczo-rozwojowej powstać miały jeszcze trzy prototypy. Do niedawna rozpoczęcie produkcji seryjnej planowano od 2019 roku, tak by rok później odebrać pierwszą partię przedseryjnych 12 maszyn. W zapisach zawartych w państwowym programie uzbrojenia do 2020 roku podawana była liczba 60 egzemplarzy. Jak na razie wygląda na to, że zakończy się na tych 12 myśliwcach. Po deklaracji rosyjskiego resortu obrony o zawieszeniu masowej produkcji, wprowadzenie myśliwca przesuwa się na bliżej nieokreśloną przyszłość. Z dostępnych analiz wynika, że łączny koszt zakupu i eksploatacji ciężkiego dwusilnikowego Su-57 może być znacznie wyższy niż w wypadku F-35. W Federacji Rosyjskiej powstały już plany pozyskania kolejnej maszyny nowej generacji określanej kryptonimem Ochotnik. Będzie to bezzałogowy aparat rozpoznawczo-bojowy dużego zasięgu. Wstępnie oznaczony przez koncern Suchoj jako S-70, określany jako samolot szóstej generacji, S-70 Ochotnik B ma mieć masę ponad 10 tysięcy kilogramów. Nieoficjalnie startowa masa maksymalna miałaby wynosić do 20 tysięcy kilogramów i prędkość maksymalną w granicach 1000 km na godzinę. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się materiał podobał. Jak tak, kciuki do góry, jak nie, to w dół, jak średnio, to w bok. I dajcie znać, jaki temat by Was interesował w następnym filmie. Ja dziękuję bardzo za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam naprawdę bardzo pomaga na rozwój kanału, a my się widzimy już przy okazji następnego filmu, czyli już jutro. Jutro jest czwarteczek, czyli taki mały piątek. No i co, do zobaczenia. Mam nadzieję, że zobaczycie może na niebie jakiegoś Su-57 do tego czasu. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.